Jechali piłkarze Stomilu Olsztyn. Często mówi się, że drużyna ze stolicy Warmii i Mazur jest zapleczem warszawskiej Legii. Z Olsztyna do Warszawy trafili Sylwester Czereszewski, Sebastian Nowak i Tomasz Sokołowski.
Rozwijający się zawodnicy, mam na myśli siebie, Sylwka i Sebastiana Nowaka, no, trafili ze Stomilu do Legii, no tak można nazwać taką filią, ale to akurat no, pasu, pasowali jakąś kon- do trenerów koncepcją i dlatego akurat się znaleźli w Legii. Z każdym można rokiem powiedzieć, coraz mniej jest zawodników, z którymi ja grałem i walczyliśmy awans do pierwszej ligi, zdobywaliśmy, wygrywaliśmy mecze, także jest ich coraz mniej. Teraz gram w Legii, dla Legii, także no, sentyment zawsze będzie.
Niewiele brakowało, a w tym sezonie w barwach warszawskiego zespołu wystąpiłby jeden z najlepszych piłkarzy w Olsztynie, Jacek Hańko.
Tak wyszło. Ja myślę, że dogadałem się z, z Legią Warszawa, z działaczami. Kluby z sobą się nie dogadały. No i jestem w Stomilu. Nie, nie żałuję, tak miało być i yy, na, na, przede wszystkim gram i to się liczy.
Do tej pory oba te zespoły spotkały się dziewięć razy. Legia zwyciężała pięć razy, czterokrotnie padł remis. Stosunek bramek dziewiętnaście do dziesięciu na korzyść warszawskiej Legii. W Legii zabrakło dziś Kucharskiego, który pauzował za kartki, a także Magiery. W Warszawie nie było Holca i Ramelisa. Siódma minuta spotkania. Śrutwa. Długie zagranie. Wybija piłkę Prejs. Jest jeszcze Czereszewski, ale piłka obok słupka bramki Bako. Minutę później Florek, coraz bliżej pola karnego Szamotulskiego. Florek, jest jeszcze Matys, drybluje w polu karnym, utrzymuje się przy piłce, jednak nie strzela. Oddaje piłkę do Preiksajtisa, Preiksajtis do Szulika, a ten ponad bramką Legii Warszawa. Czternasta minuta, Zieliński, Śrutwa. Piłka wychodzi poza pole karne. Jeszcze warszawiacy, Wiechowski. Jest Mięciel, piłka odbija się od słupka, Karwan, niewykorzystana, doskonała sytuacja. Zdenerwowany Bartosz Karwan, zobaczmy jeszcze raz. Marcin Mięciel uderza w słupek, Karwan praktycznie do pustej bramki nie trafił. Z autu Wiechowski. Przedłuża piłkę Czereszewski, jeszcze Śrutwa i ponad poprzeczką. Dwudziesta druga minuta, podobna sytuacja. Wiechowski, Czereszewski. Tutaj jest jeszcze Mosór. Czereszewski i znowu niecelnie. Nie mają szczęścia piłkarze warszawskiej Legii. Dużo sytuacji, ale dużo niewykorzystanych. Legia wciąż atakuje. Kolejna sytuacja. Przy piłce warszawscy piłkarze. Mięciel, Czereszewski i bramka!
Siódma bramka Sylwestra Czereszewskiego w tym sezonie. Przyjrzyjmy się jeszcze raz tej sytuacji. Mięciel oddaje piłkę do Czereszewskiego, a ten z dwudziestego metra pokonuje bramkarza Stomilu Olsztyn. No duża wina tutaj przy tej bramce Jarosława Bako. Był źle ustawiony. dwudziesta dziewiąta minuta. Marcin Śrutwa poza polem karnym. Uderzenie chwyta Bako, ale czy nie przekroczył linii bramkowej? Mariusz Śrutwa dośrodkowuje. Chwyta bramkarz Olsztyna. Decyzja należała do arbitra. Końcówka pierwszej części spotkania. Marcin Mięciel utrzymuje się przy piłce. Coraz bliżej pola karnego. Marcin Mięciel poradził sobie z Jurkowskim. Mięciel tuż przed bramkarzem Stomilu Olsztyn, ale górą obrona z Olsztyna. I koniec pierwszej części tego spotkania, a trener Szukiełowicz upominiany przez sędziego, aby nie wychodził poza strefę. Na trybunach Jerzy Kopa oglądał swoich byłych podopiecznych. Druga część meczu, czterdziesta siódma minuta. Prejs. Tutaj jest Hańko, główkuje ponad poprzeczką Szamotulskiego. pięćdziesiąta druga minuta. Uderzenie, ale również niecelne. pięćdziesiąta piąta minuta, zamieszanie pod bramką warszawskiej Legii. Wybija piłkę Mosór. Tu jest jeszcze Szulik, strzał i brawo Szamotulski. Narastają skomasowane ataki Stomilu Olsztyn, to sześćdziesiąta czwarta minuta. Szulik, tutaj zamieszanie pod bramką Legii. Januszek, Florek i nie doszedł do doskonałej sytuacji Piotr Matys. Przyjrzyjmy się jeszcze raz. Florek i były piłkarz L K S-u zmarnował doskonałą sytuację. sześćdziesiąta szósta minuta. Hańko. Tuż przed polem karnym warszawskiej Legii. Jeszcze Hańko utrzymuje się przy piłce. Szybciej Szamotulski, chociaż piłka odskoczyła. Próbuje Jacek Hańko i tutaj wybija piłkę Murawski. A trenerowi Szukiełowiczowi puszczają nerwy. sześćdziesiąta siódma minuta tego spotkania. Breaksaitis strzelał Szulik, ale ponad poprzeczką zdenerwowanego w tej chwili na obrońców Legii Grzegorza Szamotulskiego. To siedemdziesiąta ósma minuta. Śrutwa dośrodkowuje w pole karne. Tu jest Mięciel. Strzela, wybija piłkę Jurkowski. Ale czy piłka nie przekroczyła całym obwodem linii bramkowej? Zobaczmy jeszcze raz strzał Mięciela.
Jurkowski daleko poza linią bramkową i z tego ujęcia wydaje się, że piłka przekroczyła linię bramkową i powinno być dwa zero dla warszawskiej Legii. Kibice Legii wciąż zadowoleni. Jeszcze strzał Zielińskiego to końcówka spotkania, ale ponad poprzeczką bramki Jarosława Bako. Atak Stomilu Olsztyn. Sfaulowany Maciejczuk przez Mięciela. Od rzutu wolnego rozpoczynają zawodnicy z Warmii i Mazur, ale sędzia główny kończy to spotkanie. Legia wygrywa ze Stomilem jeden do zera, a najbardziej niezadowolony był Marcin Mięciel.
Na pewno zdobyłem gola, bo widziałem, padając, że piłka była za obwodem i jeszcze koledzy mówili, że piłka wyszła po prostu boczną siatką, także na pewno był bramka.
Pomimo tego debiut trenera Białasa przed własną publicznością udany.